Ich przodkowie przed setkami lat wspólnie z człowiekiem wyruszali na łowy. Razem tropili grubego zwierza, razem go osaczali. Ba, bywa, że wspólnie walczyli. Dziś przodkowie tych dzielnych ras mieszkają w domach. Pilnują posesji, ogrodów, a wielu właścicieli nawet nie zdaje sobie sprawy, że ma pod dachem prawdziwego łowcę. Łowcę, który od setek lat dzielił dolę i niedolę z człowiekiem. W Tajemnicach Kniei zapraszam na kolejną opowieść o psach myśliwskich. W poprzednim odcinku opowiedzieliśmy o bardzo popularnych wśród myśliwych wyżłach, labradorach, dzikarzach oraz norowcach. To jednak nie wszystkie psy, które wyróżnia myśliwska kynologia. Od wieków wśród myśliwych bardzo popularne są psy gończe. To rasy, które mają doskonale wykształcony dolny wiatr, czyli zmysł powonienia oraz instynkt pogoni. Ten ostatni był dawniej wykorzystywany do tropienia, ścigania i osaczania grubego zwierza. Dziś, w dobie etycznych polowań, większość z psów gończych poszukuje postrzałków lub współpracuje z myśliwymi przy polowaniach zbiorowych. Jedną z ras psów myśliwskich, o której warto powiedzieć, jest gończy polski. Te psy po latach zapomnienia przeżywają w Polsce swój rozkwit, dlatego że są bardzo wytrwałe, odważne i wierne.
Większość myśliwych, których spotykam, przede wszystkim kupuje gończego po to, żeby użytkować go jako tropowca. Oczywiście znam wiele psów, które pracują w dziczych miotach, są podkładane jako typowo dzikarze, ale przede wszystkim ludzie używają gończego jako tropowca. Okazuje się, że jest to bardzo utalentowana rasa w tym kierunku i w pełni potrafi zastąpić, a przynajmniej dorównać niejednemu posokowcowi.
Czyli gończy tak, ale gończy z doskonałym dolnym wiatrem.
Także gończy z doskonałym dolnym wiatrem, zdarzają się osobniki, które są naprawdę szczególnie utalentowane w tym kierunku i potrafią nawet po 24 godzinach też dochodzić postrzelonego dzika czy jelenia. A przy tym mają wystarczająco dużo ciętości, żeby ewentualnie w takim spotkaniu wyjść obronną, z takiego spotkania obronną ręką.
To jest pies dosyć nieufny w stosunku do obcych, tak?
No
Czyli też ma taki ten zmysł bronienia terenu rozwinięty.
jest to pies, który wymaga takiego dosyć konsekwentnego prowadzenia. O proszę, już nam coś tutaj podjął, coś musiało pewnie przechodzić tutaj rano.
No, coś już podjął, tak?
W każdym razie, no na pewno nie jest to pies dla początkujących. Zdarzają się osobniki o takim bardzo dominującym charakterze. No, mówi się nawet o tym, że gończy to pies jednego właściciela. To jest pies, który potrafi przypilnować naszego podwórka. To jest pies, który potrafi przypilnować naszego samochodu. No, taki powinien być, taki pies, który rzeczywiście jest przewidziany do polowania na dziki.
Wszechstronny.
To musi być pies dosyć zdecydowany, o dosyć wysokim progu bólu. No taki jest gończy polski. Udało się.
Zobaczymy teraz, jak gończy polski będzie pracował w lesie. Czarek pójdzie do lasu i no, może podejmie jakiś trop.
No spróbujemy.
Spróbujemy coś pokazać.
Znajdziemy jakieś świeże przejście i rzeczywiście myślę, że Diablo zaraz ten trop powinien podjąć. Tym bardziej, że już coś tu górnym wiatrem nam zawęsza.
Mhm. Coś tu jest, coś tutaj gdzieś jest.
Okay.
Do rasy psów gończych zaliczamy także bigle, psy coraz częściej trzymane przez osoby mieszkające w miastach. Bigle dawniej używane były gromadnie do polowania na lisy, zające, dzikie króliki, a także dziki. To pies o silnym temperamencie, który potrzebuje długich spacerów. Trzymany w domu bez odpowiedniego ruchu może sprawiać kłopoty. Charakterystyczne dla tej rasy jest także głośne nawoływanie. Bigle komunikują się poprzez intensywny szczek, często przechodzący w wycie. Takie głośne zachowanie może być problematyczne, zwłaszcza gdy pies trzymany jest w mieszkaniu.
Łaciata Sfora to jedna z pierwszych hodowli bigli w Polsce. Witam serdecznie, pani Bożena Łukasiewicz, hodowca. Kiedy nastała moda na bigla w Polsce?
Trudno mi tak dokładnie uchwycić taką datę i powiedzieć, że od tego momentu już. Myślę, że tak od początku lat 90. tak powoli to narastało, narastało, narastało i teraz bigle są dosyć popularne. Oczywiście nie jest to najbardziej popularna rasa w Polsce. Tym niemniej jednak ze względu na to, że one są bardzo piękne, mają taki wymiar kompaktowy, nadający się do domu każdego. No, ich sierść jest niekłopotliwa, no a przede wszystkim no, przypominają wszyscy, którzy decydują się na bigle, to mówią, że to jest taki prawdziwy pies, że to jest taki właśnie, że to się kojarzy z takim prawdziwym psem. Bigle są psami, które nie są agresywne w stosunku do ludzi, ponieważ są psami myśliwskimi, one są nastawione na polowanie, a człowiek to jest ich przyjaciel.
To są psy, które polowały w stadzie, w sforze, które były trzymane w sforach.
Tak, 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 tak.
Czy lepiej takiego bigla kupić samego jednego, czy lepiej kilka psów mieć? Czy one bardziej lepiej czują się w stadzie, czy same? Jak to jest?
Znaczy, oczywiście lepiej czują się w stadzie, no ale trudno sobie wyobrazić mi sobie, żeby każdy miał stado w domu.
Zafundować stado w domu, prawda?
No one trafiły na salony jako psy domowe i sobie świetnie radzą samotnie, traktując ludzi jako swoją sforę. No ale przez to, że są takimi stadnymi psami, więc wymagają towarzystwa, nie lubią długo być same. No i tutaj jest ten właśnie taki pierwszy problem, że to nie może być pies, który zostaje sam na wiele godzin w domu. No, oczywiście, no, jak ludzie pracują, no on tam może zostać w domu, ale to nie może być po 12-14 godzin, tak jak niektórzy ludzie pracują. Chociaż pies w ogóle dużą część dnia przesypia, jeżeli się czuje bezpiecznie i wie, bo ma taki zegar biologiczny w sobie i ma taką świadomość, że no, pojawią się właściciele, opiekunowie tam o jakiejś godzinie i to wtedy będzie już czas dla niego i wtedy będzie mógł się wyżyć.
Psem, który robi ostatnio furorę wśród myśliwych i mieszkańców miast, jest Wachtelhund, czyli w dosłownym tłumaczeniu pies na przepiórki. Początki tej rasy sięgają XIX wieku i zarazem jest to jedna z najstarszych ras psów myśliwskich stworzonych w Niemczech.
Wachtelhund jest płochaczem, czyli psem, którego zadaniem jest wypłoszenie zwierzyny. Dlatego doskonale pracuje zarówno w suchych leśnych gąszczach, jak i w nadwodnych szuwarach. Na początku XX wieku rasa przeżywała poważny kryzys. Brak dobrych hodowców oraz coraz popularniejsze spaniele groziły jej zanikiem. Na szczęście dzięki zabiegom hodowlanym i poświęceniu myśliwych udało się tę rasę ocalić. Zaletą Wachtelhunda jest wszechstronność. Przy dobrym wyszkoleniu obok bycia płochaczem może stać się także aporterem oraz dzikarzem. Wachtelhund nie ma wrodzonej stójki, tak jak wyżeł, ale niektóre psy można jej nauczyć. Rasa dobrze znosi trudy polowań zimowych. Przy dużej pokrywie śniegu pies nie męczy się szybko, a dzięki długiemu włosowi jest odporny także na niskie temperatury.
Powiem Ci, Michał, że pięknie poszedł po tym śladzie, naprawdę. Tak pracuje Wachtelhund?
No to znaczy widać właśnie, że wszedł na trop zwierzyny. No i teraz obkłada pole, nie?
Aha.
Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale no widać, że ma potencjał.
To jest taka typowa praca właśnie Wachtelhunda w polu, jako płochacza.
To jest typowa praca. Właśnie pies praktycznie powinien chodzić w polu na odległość strzału z dubeltówki, czyli tak 50-60 metrów.
I cały czas pracuje, cały czas chodzi, cały czas wyszukuje, tak?
I cały czas ma obchodzić pole, dokładnie. Wyszukuje w momencie, gdy wypłoszy zwierzynę, powinien praktycznie zawarować na gwizdek, na przykład my strzelamy, wtedy pies dopiero na rozkaz aportuje, nie?
A powiedz mi, bo jesteśmy w tej chwili na łące, a tak samo pracuje na przykład w szuwarach? Też ma obchodzić te szuwary, też ma tam wchodzić, wypłaszać?
Dokładnie, dokładnie. Jeżeli pracujemy z psem na polowaniu, na przykład na kaczki, wpuszczamy go w szuwary i praca polega na tym, że obchodzi szuwary, wodę, wyszukuje zwierzynę i płoszy, nie?
I w lesie też tak samo.
Dokładnie tak samo. W lesie powinien się wykazywać znowu umiejętnością i samodzielnością.
Czyli tu powinien jakby dostosowywać swoją pracę do terenu, na gdzie się znajduje, tak?
Dokładnie. No i teraz to jest sztuka właśnie
No ułożyć.
ułożenia prawidłowo psa, nie?
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Zima, noc, gęsty las i wysoki śnieg, a gdzieś w zagajniku kryje się ranny odyniec. Człowiek w takiej sytuacji czuje się zupełnie bezradny. Ba, nawet jest poważnie zagrożony. A wtedy do akcji wkraczają posokowce. Psy szkolone specjalnie po to, żeby odnajdywać grubego zwierza.
Posokowce dysponują wspaniałym wiatrem dolnym, a w doskonałości tego węchu nie dorównuje im żaden inny pies myśliwski. Choć nie są tak dynamiczne jak psy gończe i pracują powoli, potrafią odnaleźć trop nawet po kilkunastu godzinach. Dobrze ułożone posokowce mogą z chmary jeleni wyprowadzić trop jednego wskazanego osobnika. Ich szkolenie jest jednak trudne i wymagające, bo późno dojrzewają. Posokowce są psami używanymi tylko do tropienia. Właściwie zupełnie nie nadają się na psy aportujące ani w polu, ani na wodzie.
Posokowce to psy stworzone przez myśliwych do poszukiwania zwierzyny grubej. My tu mamy dwóch przedstawicieli tej rasy. Ten po mojej prawej stronie to posokowiec,
Posokowiec alpejski Dutch Braque, a to jest posokowiec bawarski.
a ten? Powiedz mi, Michał, czym one się od siebie różnią? Znaczy, jakie mają charaktery?
To znaczy tak, od razu na pierwszy rzut oka widzimy budową. Posokowiec alpejski, inaczej Dutch Braque, bardziej krępy, bardziej usytuowany na niższych nóżkach, też nazwa krótkonożny alpejsko-gończy.
No jest taki troszeczkę tak, taki...
Posokowiec bawarski, znowu widać, że jest na wyższych nogach, jest bardziej szczupły, lżejszej budowy. On zresztą wyhodowany na bazie posokowca hanowerskiego i gończych alpejskich. Potrzebny w Alpach był pies o budowie bardziej lżejszej, po prostu w górskich warunkach, żeby łatwiej się poruszać i polować. Lżejszą rasę wyhodowali. Posokowiec hanowerski, którego dzisiaj tutaj nie mamy, zwany tak zwanym posokowcem nizinnym, znowu jest o wiele większym, masywniejszym psiakiem.
Jak się te psy układa? Znaczy, czy one mają taki dosyć dobry charakter do tresury, do układania? Czy są z nimi problemy?
Znaczy z charakterami to na dzień dzisiejszy to jest różnie. Z tego względu, że jeśli chodzi o posokowce bawarskie, bardzo, bardzo duża populacja trafiła do rąk ludzi niezwiązanych z myślistwem.
No właśnie, one są popularne w miastach, takie psy kanapowe.
Z racji tego, że jest bardzo psem takim urodziwym, ładnym, estetycznym.
Przytulanką trochę.
Tak jest.
<laughs>
No i w momencie, gdy bierzemy szczeniaka z takiego miotu rodziców niepolujących, różnie to bywa.
Znowu tutaj ten psiak, Alpejczyk, praktycznie w 99% jest w rękach myśliwych. A jeśli chodzi o układanie, jeżeli trafimy na szczeniaka, wybierzemy prawidłowo szczeniaka z pasją, to jest to metodycznie bardzo łatwe, z tym, że wymaga bardzo dużej konsekwencji w układaniu, jak i mnóstwo czasu.
Powiedz mi, jak powinna wyglądać taka prawidłowa praca właśnie posokowca w terenie?
Prawidłowa praca posokowca polega na tym, że pies idzie po tropie dość wolno, dolnym wiatrem. W momencie poszukania, dojścia do postrzałka powinien albo szczekać, albo też oznajmić przewodnikowi.
Czyli wiemy, gdzie się znajduje gruba zwierzyna i wtedy...
Czyli jeżeli pracuje... Tak jest, jeżeli pracuje pies na otoku, a najczęściej posokowce pracują na otoku, no to wtedy na końcu zestrzału, jeżeli już są jakieś świerczyny, czy też gaje, gdzie nie możemy przejść, puszczamy psa, pies albo szczekuje, albo jeżeli jesteśmy w stanie wyegzekwować, pies przychodzi, daje znak i idziemy, po prostu oznajmia.
Dzień dobry, Marcin.
Siemasz, Benoit. W dzisiejszym odcinku Tajemnic Kniei zapraszamy na szynkę z dzika w pieczonych kasztanach. Zapowiada się naprawdę nieźle. Benoit, zostawiam cię z kasztanami. Widzę, że tutaj masz grzyby, kurki i podgrzybki. No, to będzie super.
To będzie super. Najpierw solimy i dodajemy rozmaryn do smaku. Czosnek też. Dodać ten czosnek teraz na patelnię. Jeszcze pieprzmy. Dodajemy kawałki masła.
I na końcu trochę oleju. I to gotowe. A teraz wkładamy do pieca na 45 minut. Temperatura 200 stopni. Teraz smażymy grzyby. I masło to pasuje grzyby. Jeszcze trochę. Smarujemy. Jeszcze czosnek. Solimy. Teraz przygotujemy kasztany. Najpierw trzeba obrać ze skorupy. Szynka jest gotowa. Teraz robimy sos. Najpierw dodajemy bulion i pieprz kolorowy. A teraz dodajemy śmietany.
Ojoj, Benoit, jak to apetycznie wygląda.
Marcin, zapraszam serdecznie.
Szynka z dzika upieczona z dodatkiem kasztanów, pieczonych kasztanów, jadalnych kasztanów. Już kosztuje. Benoit, u nas to się mówi, ja już ci kiedyś powiedziałem, niebo w gębie. Naprawdę. Fantastyczna potrawa. No i chyba prosta. Naprawdę polecam, bo warto.
Dziękuję bardzo, Marcin.
Ras psów myśliwskich jest bardzo wiele. W Tajemnicach Kniei staraliśmy się pokazać te najciekawsze i najbardziej znane. Jeśli mamy w domu psa myśliwskiego, spójrzmy mu głęboko w ślepia, a zobaczymy w nich wieki łowieckiej tradycji i myśliwskiej przygody.